No wiatr już się trochę uspokoił. Ale to, co się działo tu ostatniej nocy, no to naprawdę jakby tu nas Armagedon odwiedził. Cały las położony. I to zaledwie 50 metrów od chaty. Koło chaty też szkód narobiło. Pouszkadzało te drewutnie. Na paśnik drzewo poleciało, też paśnik częściowo rozwalony. Tam wszystkie te urządzenia, co obok były, wszystko pouszkadzane. Ale tu jak wyszedłem, to aż po kamerę się wróciłem. No tu jest obraz naprawdę przerażający. Same wywroty. Jedno na drugim. Drzewo przy drzewie. Cały las położyło. Tych drzew, co nie dało się przewrócić, to po prostu łamało jak zapałki. I to już ten Armagedon się wieczorem zaczął. Już tylko było słychać jeden trzask, jakby tu z działa walili. A to jest właśnie ten obraz. No masakra. Same kikuty zostały, których nie dało przewrócić, to łamały się. No takiego czegoś to jak tu tyle lat człowiek mieszka, no ja nawet chyba w życiu nie widziałem takiego czegoś. Ale my mamy cały styczeń taki, same kataklizmy. Jak nie śnieżyce, to ślizgawice. Jak nie ślizgawice, to deszczysko takie, że nawet nie szło po drewno wyjść z chaty. Lało niemiłosiernie, wiało, że masakra. Ale to, co tu się ostatniej nocy stało, to już przechodzi naprawdę wyobrażenia. Ja nie sądziłem, że aż tak tu szkód to narobi.
Ogromne szkody. A dzisiaj spokojnie, jakby nic się nie stało. No tam nawet głębiej nie będę wchodził, bo to tam nie sposób nawet przejść. To jest sztuka przy sztuce. Wszystko leży. A co jeszcze, to prądu już nie mamy. Trzeci dzień. Nie wiem, dlaczego to tak długo trwa, ale styczeń to był paskudny pod tym względem. Tego prądu częściej nie ma, jak jest. Nie ma nawet jak się z rodziną skontaktować, bo zasięgu nie ma ani komórka, ani internet. Nie ma jak nawet komputera włączyć, bo nie ma zasięgu, to takiej możliwości nie ma. No masakra, no same kataklizmy. Styczeń to jest taki, jakiego ja jeszcze w całym swoim życiu nie widziałem. No dzisiaj mamy 31 styczeń, to już jutro luty się zaczyna. Ja w ogóle w teren nie jeżdżę. Nie było nawet takiej możliwości. Co chwilę jakieś kataklizmy nas tu odwiedzają. W naszym regionie to rzadkość takie coś. Żeby takie nawałnice nas odwiedzali. Takich rzeczy jeszcze nie było. Jak żyję, to jeszcze nie widziałem takich kataklizmów tu u nas.
I to zaczęło tak w grudniu, ale w grudniu <clears throat> to ta pierwsza śnieżyca, co przeszła tak z drugiego na trzeciego grudnia, co też tak tych drzew nałamało, bo ogromna ilość tego śniegu jednej nocy spadło i to takiego mokrego, ciężkiego również nałamało tych drzew, nawywracało. Ale to wiatrzysko to już naprawdę szkód takich narobiło, że nie wiadomo jak tam <clears throat> dalej w lesie. To jest tylko tu koło domu. Jestem kilka metrów od domu. Kilka, no 50 metrów. O, nawet tam widać chatę. A tu zaledwie parę dni temu były wyrobione te poprzednie wywroty. I tu nawaliło teraz tak, że no raczej chyba cały oddział tu będzie wycięty, bo pojedyncze sztuki zostały.
Wszystko leży. Jak nie wywrócone, to potrzaskane, połamane. Wszystko leży. Tu to się nic nie ostało. Na tym przestrzale to wszystko co do jednej sztuki położyło. Tu jest tak gęsto ich, że nawet nie widać wszystkich, które leżą pod spodem. No masakra. Kikuty tylko pozostawały od niektórych. To był jeden huk wieczorem, bo to już potem człowiek nie wychodził.
Ale nie myślałem, że aż tak tragicznie tu jest. Szedłem tu trochę wyżej, żeby tak zerknąć.